Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu doktor Iwona Płowaś-Korus, naukowczyni, konsultantka kosmetyczna i wizażystka. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, cześć.
dziewiętnastego listopada to Międzynarodowy Dzień Mężczyzn na całym świecie. Z tej okazji bardzo często pojawiają się różnego rodzaju akcje, na przykład badania jąder przez mężczyzn, co jest bardzo ważne, żeby na przykład pod prysznicem wchodząc sprawdzić, czy nie mamy tam różnych wypustek, różnych takich guleczek, po prostu żeby sprawdzić, czy nie zmienia, nie zmieniają się te jądra i warto to robić, dlatego że można uchronić się po prostu przed rakiem, a gdyby coś się pojawiło, no to natychmiast do lekarza i wtedy warto albo z urologiem, albo nawet z chirurgiem się skonsultować.
Mhm.
Ale dziś będziemy rozmawiali nie tylko o tym, żeby badać jądra, ale w ogóle, żeby mężczyźni dbali o siebie.
Mhm.
Bo ja ci przyznam, Iwono, że mm, dopiero jak zaczęłaś się pojawiać w studiu i powiedziałaś mi, że y, dobierzesz mi kremy do mojej twarzy, bo y, wygląda czasami na zmęczoną w kamerze, to ja dopiero wtedy zacząłem myśleć o tym, zaraz, zaraz, przecież ja żadnych kremów nie używam.
Mhm. Y, tak, to prawda.
Kompletnie, ja już mam czterdzieści dwa lata, czasami mi się zdarzyło coś w drogerii kupić, ale to były jakieś y, incydentalne y, momenty mojego życia.
Mhm. Y, Jestem ciekawa, y, tak, z czego to tak naprawdę wynika, dlaczego panowie tak y, niechętnie sięgają po to. Dzisiaj mówiliśmy o nowotworze. Ja jestem z wykształcenia chemikiem, ale ja również y, jestem fizykiem, bo studiowałam dwa kierunki równolegle, y, również fizykę medyczną i miałam zajęcia na Akademii Medycznej uni- y, we Wrocławiu, bo tam studiowałam i na dermatologii często pojawiali się panowie właśnie ze zmianami nowotwory, nowotworowymi na skórze. Często się pojawiają właśnie tutaj w okolicach uszu, albo jak na przykład panowie nie mają, e, łysieją i nie mają już włosów na głowie, to często właśnie zmiany nowotworowe pojawiają się właśnie w tych okolicach. I to jest bardzo ważne, żeby zadbać o tą pielęgnację, chociaż taką podstawową, bo rzeczywiście skóra mężczyzn jest taka grubsza niż kobiet. Y, Rzeczywiście łatwiej się chroni przed różnymi czynnikami zewnętrznymi, ale nie jest tak do końca taka odporna. No, to nie jest skóra Supermana, <laughs> tak? Chociaż pewnie Superman też by pewnie stosował.
A on by, nie wiem, laserem magicznie dotknął swojej twarzy i ona by się w sekundę zmieniła.
<laughs> Tak, właśnie. Tak, tak.
A y, czym się różni właśnie ta męska i żeńska skóra?
Y, Chodzi o to, że ona jest też taka, powiedziałabym nawet z wiekiem, panowie wyglądają korzystniej. <laughs> Rzeczywiście, nie wiem, czy przyznasz mi rację, ale rzeczywiście im, im, em, im, się, znaczy im bardziej się starzeją, ta skóra wygląda tak na taką jakby bardziej taką dojrzalszą, wygląda to bardzo korzystnie i naprawdę wygląda to fajnie w momencie, kiedy panowie dbają o siebie. W momencie, kiedy nie, To na przykład dlatego, że skóra męska ma też więcej mięśni na twarzy, to w momencie, kiedy początkowo nie widać tych zmarszczek, natomiast w momencie, kiedy zaczynają być widoczne, to są już bardzo widoczne, bo ta cała struktura po prostu upada. Też mam taką przyjemność, ja to bardzo lubię robić, czasami wykonuję właśnie makijaże dla sesji biznesowych. I tutaj panowie, pan, dla panów to jest bardzo ważne też, żeby wyglądać profesjonalnie, dlatego wykonujemy taki specjalny make-up dla panów, są nawet takie specjalne produkty i mam okazję przyjrzeć się jakości tej skóry i często zauważam, że ona jest właśnie taka chropowata, brak jej takiego, y, takiego błysku naturalnego, często jest też szara, podrażniona. A, i też właśnie w okolicach oczu, tutaj pod oczami pojawiają się takie mm, zasinienia, to wynika też ze zmęczenia, czy też przy y, pracy przy komputerze, czy tak jak u ciebie na przykład masz tu takie mocne światło, to też na pewno na to wpływa.
No i bez dziennego światła jestem cały dzień w studiu.
<clears throat> Tak, to prawda, to tak, także warto o to też zadbać.
Mhm.
Dodatkowo często panowie mają taką tendencję do zaczerwienienia w okolicach policzków, nosa, oczywiście nie wszyscy, ale w momencie, kiedy nie zadbamy o odpowiednie nawilżenie, o odpowiednią ochronę przeciwsłoneczną, to zaczynają się pojawiać coraz większe te zaczerwienienia. Skóra w pewnym momencie zaczyna być taka sina, pojawiają się też pękające naczynka, no i wtedy już jest problem, bo rzeczywiście jest taka kuracja laserowa, ale ona jest kosztowna, często też bolesna. No teraz to już też lepiej to wygląda, ale też nie do końca gwarantujemy skute- zagwarantowana jest skuteczność, to oczywiście zależy od osoby. Poza tym panowie często przy takich niezadbanych skórach mają problemy z widocznością porów. Te pory są bardziej widoczne, wyglądają trochę jak takie małe kratery.
Jak na truskawce, tak?
<laughs> Dokładnie, tak, dokładnie.
Trochę.
I właśnie tutaj, tutaj warto jednak o to zadbać.
To powiedz w takim razie, jak mężczyźni powinni pielęgnować skórę.
Mhm. I to wcale nie jest takie, pro, takie trudne, takie zaawansowane jak w przypadku pielęgnacji skóry kobiet, bo wyobraź sobie, że wystarczą dwa produkty tak naprawdę.
Hmm.
Po pierwsze, bardzo ważna rzecz, żeby mieć osobno płyn, preparat, najczęściej żel, są takie właśnie żele dla panów, do mycia skóry twarzy, a osobno żel do ciała. Dlaczego nie używamy tego żelu do ciała również do mycia skóry? Dlatego, że on ma bardzo dużo środków myjących, zazwyczaj S L S-ów i one mocno wysuszają. To już lepiej kupić sobie właśnie taki, taki żel do mycia skóry twarzy i całym się tym żelem umyć. To już wolę w ten, tak, tak, to, to na pewno gwarantowane.
Odwrotnie po prostu, tak? Czyli żel do ciała, nie do twarzy, żel do twarzy może być do ciała.
<laughs> Tak. Tak, zdecydowanie, jak najbardziej. Bardziej kosztowny na pewno, ale to już lepsza, lepiej w tym kierunku. Także to jest bardzo ważne. I też Używać kremu, polecam krem z filtrem. Często też te kremy z linii właśnie męskiej, one mają taką bardzo fajną strukturę, konsystencję, że w momencie, kiedy nałożysz taki krem, nie czujesz, że to jest krem, bo często panowie nie lubią tego lepkiego takiego poczucia na, na skórze. Także są naprawdę takie, teraz już firmy wymyślają przeróżne, przeróżne formuły, żeby to było po prostu przyjemne, łatwo się rozprowadzało i żeby nie było czuć tego efektu. Czyli podsumowując, produkt do mycia, krem, krem z filtrem na dzień, albo możemy mieć też taki krem, ja to nazywam dzień i noc, też o takiej żelowej konsystencji. W momencie, kiedy czujemy, że skóra potrzebuje nawilżenia też w nocy, no to możemy go stosować też w nocy. I pamiętajmy, w momencie, kiedy nie mamy włosów na głowie, też smarujemy tam tutaj, tutaj głowę.
Hmm.
Pamiętajmy właśnie o okolicach tutaj właśnie tych uszu, bo często właśnie panowie, tak jak ty, macie krótkie włosy, także dbajmy o to też kark, posmarujmy tym kremem kark. Kolejna rzecz właśnie na te tak zwane kratery, żeby tego uniknąć, to na pewno to nawilżenie, ale też bardzo, i to panowie lubią, muszę przyznać, maseczki węglowe.
Hmm.
Nic, właśnie to jest też takie, takie spa często z partnerką, z partnerem, nakładają właśnie takie maseczki węglowe, oglądają sobie jakiś serial na przykład, a potem ładnie zmyją i można też nałożyć taką, mam właśnie w, tako, w ofercie maseczkę nawilżającą dla leniucha.
O, coś dla mnie.
Tak, kładziesz taką maseczkę, tak, ja na pewno ci to przygotuję. Kładziesz taką maseczkę nawilżającą i idziesz spać. I nic cię nie interesuje.
O,
I ta maseczka pracuje, fajnie nawilża całą noc dokładnie.
całą noc, tak?
To jest taka maseczka, bo nie wszystkie można zostawić na, no, na całą noc, ale tę można. I rano po prostu wart-, y, trzeba pamiętać, żeby zmyć wszystko y, przy użyciu y, produktu do mycia skóry twarzy i nałożymy krem i to wszystko. Natomiast też y, są takie specjalne właśnie kremy dla panów i nie tylko zresztą, które nakładamy właśnie na te zasinienia tutaj pod oczami, takie żelowe. I właśnie też w momencie, kiedy nałożymy sobie taką maseczkę węglową, na przykład możemy jeszcze grubszą warstwę tego kremu nałożyć tutaj pod oczy, ale ja ci też taki krem przygotuję na pewno.
Hmm. Poproszę, to następnym razem może jak będziesz, to yy, nawet sobie nagramy, to mi opowiesz trochę, jak to pielęgnować i, yy, i będziemy mieli takie wideo podglądowe.
Tak. Tak. Dobrze. <laughs>
Yy, co możesz zaproponować mężczyznom?
Tak, takie woreczki piękne, piękne. Widzicie, tutaj takie woreczki przygotowałam. To są woreczki, wystarczy się ze mną skontaktować na Instagramie, czy na Facebooku, czy na YouTubie i poprosić o przygotowanie takiej męskiej pielęgnacji.
I co w tych woreczkach się znajduje?
Tak, to są właśnie kosmetyki dedykowane dla panów. Wcześniej warto wypełnić jednak ankietę. Mam taką specjalną ankietę dla panów i tutaj zaznaczamy, jakie są potrzeby, bo też, też chciałabym wiedzieć, czy na przykład właśnie, czy panowie noszą brodę, czy, czy właśnie raczej tutaj golą sobie okolice właśnie, czyli nie mają tej brody i to też takie produkty wtedy trzeba odpowiednio zadbać, żeby, bo wiadomo, tak, podrażniamy, tak, tak, to także to też jest bardzo ważne i wtedy mogę przesłać do przetestowania albo po prostu przesłać całą, wszystkie produkty do pielęgnacji i wtedy zawsze sprawdzamy, jeżeli zawsze jest satysfakcja klienta, w ciągu dwóch tygodni panowie mogą zwrócić produkty, bo na przykład stwierdzić, że no nie do końca mi to, mi to posłużyło, także też jest taka opcja.
No tak, no przecież jak golimy, to podrażniamy bardzo mocno skórę. No to zapraszamy, jak można się skontaktować z tobą?
Na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie doktor Iwona Płowaś-Korus, Świadomowa Pielęgnacja.
Naukowczyni, konsultantka, kosmetyczka i wizażystka była moją gościnią doktor Iwona Płowaś-Korus. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Ja nazywam się Tomasz Słodki. No to chyba morał z tej naszej rozmowy będzie taki, że po czterdziestu dwóch latach nieużywania różnych pielęgnacyjnych rzeczy na twarz zrobię ten pierwszy krok właśnie z Iwoną. <laughs> Dziękujemy.
Bardzo się cieszę. <laughs>